Gęsio świnia, czyli koalicja na przesmyku suwalskim. Ostatnio mamy same sukcesy. Niedawno uznano Mazury za jedno z najpiękniejszych miejsc na ziemi. A obecnie okazuje się, że najniebezpieczniejszym obszarem na naszej planecie jest właśnie przesmyk suwalski. Jako strefa wysokiego ryzyka przewyższa on nawet nie tylko pogranicze dwóch Korei, wschodni region Panamy przylegający do Kolumbii, ale nawet strefę Gazy. W związku z tym zastanawiam się, czy ceny działek tam teraz rosną, czy maleją. Bo jeśli maleją, no to tylko kupować. Dla wybrańców będą ceny preferencyjne. A jacy to wybrańcy? Skądinąd wiadomo, że około 16% mieszkańców naszego kraju wstydzi się swojej polskości i najchętniej by się jej wyrzekło. No ale nie wszyscy mają wystarczające środki, żeby wyjechać z naszego kraju. Może więc zaproponować im przeprowadzkę właśnie na teren przesmyku suwalskiego. Bo przecież gdyby co do czego doszło, będzie to pierwszy teren wyzwolony przez armię Putina z tych nieznośnych miazmatów polskości. Ambasadorem na tym wyzwolonym terytorium mógłby oczywiście zostać pan Schnepf, obowiązkowo z małżonką. Genetycznie zna ten teren doskonale, przynajmniej od czasu obławy augustowskiej, za którą nie bez powodu dziaduś Maksymilian został Virtuti Militari, a teraz łotrzyki z kancelarii prezydenta chciałyby mu ten krzyż pośmiertnie odebrać. W końcu większemu polskiemu patriocie Leonidowi Breżniewowi też odebrali. No ale wtedy nie było Związku Radzieckiego, żeby się o niego upomnieć. Dziś też nie ma, ale może będzie. W związku z ogłoszonymi na Białorusi manewrami Zapad, które od zawsze budzą nieprzyjemne skojarzenia, nasz dzielny premier postanowił zamknąć wschodnią granicę na klucz, no i dzięki temu jesteśmy bezpieczni. A co będą, jeśli nadjadą czołgi i zastukają w nasz płot? Po prostu nie otworzymy, odpowiada Donaldinho, licząc, że całą resztą zajmie się NATO i obłaskawiony przez Nawrockiego Trump. Przy okazji mógłby się też spełnić postulat Niemiec, które życzliwie wypowiadały się ostatnio o naszych żądaniach reparacji. Jesteśmy za, pod warunkiem, że wypłaci je Polakom Rosja.
No, czekaj tatka latka. Tymczasem w kraju optymizm spada, dług rośnie, dziura się pogłębia. A rozwiązania są jedynie złe, gorsze i najgorsze. I skąd brać jakieś przykłady? No, pomysłu dostarcza piosenka Tylko Nepal. Tak, ostatnio Tylko Nepal wybrał rozwiązanie polegające na konfrontacji ze społeczeństwem. Efekt? Ledwie władza spróbowała siłowo rozwiązać konflikt ze społeczeństwem, skończyło się to bardzo źle dla władzy. Premier kraju zrezygnował i uciekł, a wściekły tłum skierował swój gniew na gmachy użyteczności publicznej oraz na prywatną żonę premiera, która niestety tego spotkania trzeciego stopnia nie przeżyła. Pytanie, czy o to właśnie chodzi rodzimym żurkom, którzy tylko jątrzą, zaogniają i straszą. Ostatnio przecież ich macki sięgnęły Brukseli, gdzie postanowiono odebrać immunitety jakiemu Braunowi i Obajtkowi. I za co? No jeśli idzie o byłego szefa Orlenu, to za polecenie, by nie wpuszczano na podległe mu stacje benzynowe jednego numeru szmatławca nie, z okładką profanującą Matkę Boską, patronkę Polski. Oto i cała zbrodnia Obajtka. Ocipiałeś, panie Żurek? Gdyby to się zdarzyło w islamskim kraju, już byś pan nie żył. A gdybyś rzeczywiście chciał wyprostować polską praworządność, to skróciłbyś kolejki w sądach i przestał czepiać się uczciwych sędziów, a pogonił postkomunistycznych kolesiów. Ale na razie celem krucjaty ministra stała się Kobiałka pod Warszawą, gdzie komisja wyborcza pomyliła się przy liczeniu. Gdyby tak sfałszowała i to na korzyść Trzaskowskiego, to problemu by nie było. A tak jest. Ktoś musi zapłacić, że nie udało się unieważnienie wyborów. Słowem, jak się rzekło, kobyłka u płota. Trudno jednak twierdzić, że nikt w Polsce nie wyciąga politycznych wniosków. Ostatnio obudził się PSL, a zobaczywszy, że jego popularność spadła do 1,5%, nerwowo zaczął się rozglądać, kto mógłby wziąć go na barana i przenieść ponad progiem wyborczym do następnego Sejmu. Numer z trzecią drogą był jednorazowy, a zlanie się z Platformą? Mądrość ludowa podpowiada, że dostaliby wtedy tylko dwa biorące miejsca. Jedno dla Kosiniaka, drugie dla Kamysza. No, może można by jeszcze poprosić PiS, ale przed PiS-em PSL odczuwa zabobonny lęk.
Co więc zostało? Jedna racja. Konfederacja. No i bo cóż to za problem dla partii obrotowej założyć jak jeden mąż konfederatki? Jakby to wyglądało? Na głowie czepiec, pod pachą złoty róg, na płocie kur i na wsi wesele. W końcu są wartości, co łączą. Choćby upodobanie do piwa. Tylko co na to druga strona, wolnorynkowa, liberalna. No, ewentualnie pewnie mogłaby się zgodzić na kosy na sztorc, hajda na Brukselę i pasiaki więzienne dla poprzednio rządzących. Oczywiście, można skrzyżować gej z prosięciem. Tylko co z tego wyjdzie? Zabieg udał się podobno Miczurinowi. Gęsio świnia znosiła jaja i nawet miała skrzydła, co natychmiast wykorzystała i odfrunęła za granicę. I żal. A teraz, drodzy Państwo, skoro jesteśmy przy problematyce zagranicznej, postanowiłem wyjątkowo poświęcić ją Francji, w którym upadł kolejny rząd i pan Macron po raz kolejny bezradnie przebiera rękami i nogami. Elegancja Francja. Wielkie ma dziś kłopoty pan Macron, nieboże. Co rząd pragnie ustawić, ten ustać nie może. I choć zgrywa mocarstwo, potrząsa atomem, nie umie już zarządzać swoim własnym domem. Nie ma wsparcia narodu, ni większości partii, nie postawi na Le Pen, niech się baba martwi. A świat posługuje się maksymą złotą. Francja już nie dziewczyną, a starą kokotą. Nie ma w niej wielkiej damy, ani nawet wampa. Nie wie, kogo bać się ma. Putina czy Trumpa. I jedyne, co umie, gdy panikę czuje, to oddać się Niemcowi. Niech ją poratuje. Francja nie rządem stoi. Pisać można wiele. A prawdę da się poznać w paryskich hotelach. A teraz, kochani, kochani Hejt Park. Na początek refleksja, że coraz mniej was po drugiej stronie eteru i zaraz się, że mamy ochotę zawiesić działalność. No ale na razie jeszcze się nie poddaję. Dorota P. jako komentarz do zachowania polityków i komentatorów, którzy zazdrości o pierwsze sukcesy prezydenta na arenie międzynarodowej poniżają go prymitywnymi złośliwostkami, choć sami nie potrafią wznieść się na szczyty, chyba że na szczyty głupoty, jak Radek ze swoimi fotkami pod Białym Domem. Polecam cytat Jana z Czarnolasu.
A iż baczy po sobie, że się wspinać próżno, tego ludziom ów oczy, czym jest od nich różno. Teresa. A może by poczytać Lema, na przykład bajki robotów, gdzie można zobaczyć znakomitą parodię rzeczywistości. Elżbieta przypomina, że narodowe czytanie wymyślił prezydent Ból Komorowski. Fakt i chwała mu za to. Podobnie jak Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu za obiady czwartkowe. A Cisek sięga po Mikołaja Reja z Nagłowic. W skarbnicy cytatów z literatury polskiej znajdziemy, bo zawżdy ci więcej jedzą, co bliżej misy siedzą. Oj, prawda. Chmurka objawia się jako miłośniczka fraszek. Staudinger jest zawsze aktualny. Ile rad i spostrzeżeń jest w tych jego fraszkach. Dla przykładu, z mędrcem i głupcem nie tocz zwady, żadnemu bowiem nie dasz rady. Plujmy sobie nawzajem w kaszę. To takie polskie, to takie nasze. W tej głowie pustkowie. Wśród samych potulnych obywateli ojczyznę diabli by wzięli. O Boże, Boże, to jest wielka łaska, że twarz nam może służyć jako maska. Nie zawsze trzeba mieć za drania tego, co jest innego zdania. Stare, ale jare. Pomysł Roberta. A dlaczego nie zaproponować narodowego śpiewania? Najzdolniejszy grałby na grzebieniu, znam prawdziwych wirtuozów tego instrumentu. Chłopcy z głosami przed mutacją śpiewaliby pieśń Nie wierz nigdy kobiecie. Bogacze nuciliby na kilka głosów za ostatni grosz, a dziady proszalne śpiewałyby Gdybym był bogatym. Młode, niewinne panny również w chórze wykonałyby z akompaniamentem cymbałów zamki na piasku, a palacze papierosów za karę odśpiewaliby do zakopania jeden krok. No, można to mnożyć i jeszcze parę szopek spłodzić. Jerzy smutno. Jan z Czarnolasu, wel Kochanowski, kładł podwaliny pod język polski. Byśmy go dalej rozwinęli, aż do poziomu Jasia Kapeli. Marek pisze. Niestety, mistrzu, podtrzymuję zdanie, że wspierał pan kurską telewizję, w której zabrakło miejsca dla Ziemkiewicza, Warzechy, Pośpieszalskiego czy Wildsteina. Delikatnie przypominam, że ja większość tych panów do TVP wciągnąłem, póki miałem na coś jakikolwiek wpływ. A co do propozycji, żebym wcześniej otworzył własny kanał, no, Drogi panie Marku, nie byłem jeszcze gotów, żeby dopłacać do własnej twórczości. Tyle na dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.